Femin Plus. Fenomenalny seks u kobiet rozpoczyna się w głowie, we frywolnych fantazjach. Niestety tysiące kobiet na całym świecie cierpi z powodu niskiego libido i braku ochoty na seks. Dlatego zespół ekspertów do spraw zdrowia seksualnego stworzył Femin Plus, nowoczesny preparat podnoszący libido u kobiet. Jak działa Femin Plus? Nie ma drugiego równie skutecznego i bezpiecznego środka dostępnego w formie wygodnych kapsułek. Usuwa najczęstsze przyczyny leżące u źródeł niskiego libido i braku ochoty na seks, porządkuje gospodarkę hormonalną, poprawia samopoczucie, usprawnienie krążenie. Femin Plus stwarza najlepsze warunki do cieszenia się seksem. I to wszystko bez jakichkolwiek skutków ubocznych, w 100% naturalnie i bezpiecznie dla zdrowia. Ekstrakt z nasion kozieradki pospolitej, fenusterol sprawa autorskie, wspomaga sprawność seksualną kobiet, korzystnie wpływa na stan zdrowia. Ekstrakt z nasion kakao.